Gdzieś tu gościu napierdala mnie.
Wyskakuj.
Skoczyłem.
No jebany.
Kup, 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 szybko, kupuj, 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 kupuj.
Kurwa!
Kupuj!
No puść mnie! Podejdź, bo reanimację mam przez ciebie, kurwa! Ja pierdolę! Przemek! Ty odjebał!
Mistrzostwo.
<laughs> Czekaj, ty nie mogłeś, nie mogłeś kupić, bo...
Tylko mnie kupiłeś?
Bo byliśmy za blisko mnie.
Kapitana kupił.
Ja pierdolę, Przemek!
Ty, ja nawet nie wiedziałem.
Kapitan, tylko nie leć tak na pana.
Ale odjebał, no.
Płaczę. Nie!
Bez komentarza.
Ej, kurwa. Jaki rzut pierdolną.
Co to było? O
Ale jebany, dobry kup.
Marcin jak się rozpłaszczył.
Nie wiem, co odjebał, ale to było mistrzostwo.
Mistrzu.
O jebane.
Nie, żart.
O, płaczę ze śmiechu.
Komentarza, dawaj.
O kurwa.
Dawaj jeszcze raz.
O kurna, szybko. Ja pierdzielę. O kurna.
Nie zdążymy, kurwa.
Przemek.
Ja pierdolę.
Nawet to szybkie bieganie nie działa. <laughs> Dawaj, szybko, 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 szybko,
Bierzcie to furę, musimy ją wziąć.
Bierz,
szybko. Weź, skocz i, i podjedź. Dawaj.
bierz, siadaj, chodź ty.
Chodź. Jedź, jedź, jedź!
Dawaj. Nie.
Jadę, jadę. Ginę, zginę, zginąłem, kurwa.
Zginęliśmy wszyscy.
O kurwa!
Ej, wróć mi, kurwa.
Brawo.